Pan Tomasz pyta, czy czerwone róże to jedyne kwiaty, które można podarować dziewczynie, żeby wyznać jej miłość? I oczywiście czerwone róże to nie jest jedyny kwiat, jedyny rodzaj, który powinniśmy kupować swoim kobietom, partnerkom, ale wydaje mi się, że w tym akurat wypadku czerwone róże mają tak wyraźne znaczenie, że one bardzo fajnie dopełnią wyznanie miłości, więc rekomendowałbym mimo wszystko właśnie te róże. Ale oczywiście, jeśli miałyby być to mniej zobowiązujące okazje, miałyby to być jakieś podarunki kwiatów w, w zwykły dzień, albo na urodziny, albo na rocznicę, to oczywiście można tutaj korzystać z całej gamy, którą możemy dostać w kwiaciarniach oczywiście.
Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcesz znaleźć odpowiedzi na inne pytania o życie z klasą, zasubskrybuj ten kanał. Nie wahaj się też zadawać pytań i przedstawiać własną perspektywę w komentarzach. Nazywam się Łukasz Kielban, jestem autorem również Czasu Dżentelmenów, do którego Cię zapraszam. Zachęcam jednocześnie do zakupu mojej książki. Link do sklepu znajdziesz w opisie filmu. Moją pracę napędza też wsparcie patronów, którzy przy okazji mają dostęp do szybszego otrzymywania odpowiedzi na swoje pytania oraz do materiałów dodatkowych. Jeśli doceniasz to, co robię, rozważ dołączenie do tego grona. Pozdrawiam i trzymaj klasę. Cześć!